Kiedy ostatni raz spojrzałeś na swoje życie i pomyślałeś, że nie ma już wyjścia? Ten moment, w którym ciężar twojej przeszłości wydawał się tak ogromny, że żadna ludzka siła nie mogła cię uratować? Ile razy uwierzyłeś, że niektórzy ludzie są po prostu zbyt zagubieni, by zostać uratowanymi? Czy sprawdziłeś, czy jesteś zapisany na tym kanale, aby Bóg mógł nadal prowadzić cię przez wiadomości, które mogą odmienić twoje życie? Zrób to teraz, to mały gest, który pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób potrzebujących usłyszeć prawdę. To, co dzisiaj podzielę, będzie wyzwaniem dla wszystkiego, co myślisz o przemianie i o mocy Boga w naszym życiu. Jak zawsze powtarza Joyce Meyer, Bóg bierze to, co świat odrzuca i przemienia w coś niezwykłego. Porozmawiajmy o czymś, co wielu woli schować pod dywan w kościołach. Porozmawiajmy o uzależnieniu, o kokainie, o dnie dna i o tym, jak Bóg działa w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach. I nie mówię tutaj o teoriach, mówię o prawdziwych życiach, które zostały całkowicie przemienione. Pomyśl o tym, co jest w tobie dzisiaj, co wydaje się niemożliwe do zmiany. Jaka jest ta sfera twojego życia, którą już poddałeś i przestałeś wierzyć, że może się zmienić? Kto jest tą osobą, którą znasz, która twoim zdaniem nie ma już ratunku? W Jeremiasza 32:27 Bóg pyta nas: oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest cokolwiek, co byłoby dla mnie zbyt trudne? To pytanie, które powinniśmy zadawać sobie każdego dnia. Czy jest coś zbyt trudnego dla Boga? Joyce Meyer często przypomina nam, że nie ma znaczenia, jak głęboki jest dół, w którym się znajdujesz. Ręka Boga jest zawsze wystarczająco długa, aby cię sięgnąć. A dzisiaj chcę, abyś zrozumiał tę prawdę nie tylko umysłem, ale także sercem. Wyobraź sobie kobietę całkowicie zdominowaną przez nałóg narkotykowy. Osobę, której społeczeństwo patrzyło z odrazą i którą już dawno porzuciło. Kogoś, kto sprawiał, że ludzie omijali ją szerokim łukiem. Jej ciało, umysł i duch zostały zniszczone przez lata nadużywania substancji. Jej rodzina zrezygnowała, jej przyjaciele zrezygnowali, a co gorsza, ona sama zrezygnowała z samej siebie. W 2 Koryntian 5:17 Paweł mówi nam: dlatego jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Ten werset nie jest tylko ładnym cytatem do powieszenia na ścianie. To obiecująca i aktywna obietnica. To stwierdzenie o przemieniającej mocy Boga. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wielu z nas, nawet po latach uczęszczania do kościoła, wciąż utknęło w tych samych destrukcyjnych wzorcach? Dlaczego nieustannie potykamy się o te same przeszkody?
Joyce Meyer zachęca nas do refleksji nad tym. Często, mówi Joyce, oczekujemy, że Bóg zmieni nasze okoliczności, gdy tak naprawdę On chce najpierw zmienić nas samych. To głęboka prawda, którą musimy przyswoić. Kiedy patrzymy na historię tej kobiety, która wyszła z ulic, z uzależnienia od kokainy, aby stać się pastorką prowadzącą 500 osób, nie jesteśmy świadkami jedynie zmiany okoliczności. Jesteśmy świadkami całkowitej odnowy tożsamości. Problem w tym, że wielu z nas nadal definiuje siebie przez naszą przeszłość. Nosi old R etykietki. Jestem nałogowcem. Jestem porażką. Jestem ofiarą. I dopóki trzymamy się tych tożsamości, nigdy nie doświadczymy pełni przemiany, jaką Bóg ma dla nas. Joyce Meyer doskonale to rozumie, ponieważ sama przeszła swoją własną drogę przemiany. Będąc ofiarą nadużyć w dzieciństwie, łatwo mogła zdefiniować się przez swoje traumy. Ale Bóg miał inne plany. W księdze Izajasza 43, 18, 19 Bóg mówi: Nie wspominajcie dawnych rzeczy, ani nie rozważajcie rzeczy minionych. Oto czynię rzecz nową, która wyrasta na jaw. Czyż jej nie dostrzegacie? To zaproszenie, aby przestać patrzeć wstecz i rozpocząć dostrzeganie tego, co Bóg robi teraz w naszym życiu. To wezwanie do zauważenia nowego, co kiełkuje, nawet gdy wciąż otaczają nas ruiny starego. Transformacja rzadko zachodzi z dnia na dzień. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że zmiana to proces, a nie wydarzenie. Dla kobiety, która wyszła z uzależnienia od kokainy, aby stać się pastorką, były dni intensywnej walki, były momenty nawrotów, były łzy, ból i wątpliwości. Ale wiecie, co zrobiło różnicę? Zaczęła widzieć siebie nie taką, jaka była, ale taką, jaką widział ją Bóg. Zaczęła ogłaszać o sobie nie to, co mówiła o niej przeszłość, ale to, co mówi Słowo Boże. W liście do Rzymian 12:2 Paweł instruuje nas. Nie dostosowujcie się do tego świata, ale przekształcajcie się przez odnawianie umysłu. Walka o transformację zaczyna się w umyśle. To tam decydujemy, kim jesteśmy i kim będziemy. Joyce Meyer dużo mówi o myśleniu o tym, co myślisz. Wzywa nas do zbadania naszych myśli i porównania ich z tym, co Bóg mówi o nas. Bo kiedy pozwalamy, by negatywne, destrukcyjne i ograniczające myśli dominowały w naszym umyśle, skutecznie blokujemy moc transformacji Boga w naszym życiu. Pomyśl o tym. Ile razy powiedziałeś sobie, nigdy się nie zmienię? Ile razy spojrzałeś na bliską osobę, która zmaga się z uzależnieniem i pomyślałeś, on nigdy nie przezwycięży tego? To są nasiona niewiary, które zasiewamy w naszych sercach, a one rodzą owoce porażki. Ale co by było, gdybyśmy zaczęli ogłaszać to, co mówi Bóg? Co by było, gdybyśmy zamiast patrzeć na dowody naszej porażki, zwracali się w stronę obietnic wierności Boga? Filipenses 1, 6 zapewnia nas: mam pełne przekonanie, że ten, który rozpoczął w was dobrą pracę, dokończy jej aż do dnia Chrystusa Jezusa. To potężne przypomnienie, że nasza przemiana nie zależy tylko od naszych wysiłków, ale od wiernej pracy Boga w nas. Kobieta, która wyszła z uzależnienia od kokainy, by stać się pastorem, zrozumiała tę prawdę. Przestała próbować ratować się na własną rękę i pozwoliła Bogu zdziałać w niej to, czego sama nie była w stanie zrobić. Joyce Meyer często dzieli się stwierdzeniem: przez lata próbowałam zmienić siebie i tylko frustrowałam się. Dopiero kiedy całkowicie oddałam swoje życie Bogu i zaufałam mocy Ducha Świętego, zaczęłam doświadczać prawdziwej wolności. To jest kluczowa lekcja dla nas wszystkich. Prawdziwa przemiana nie przychodzi poprzez siłę woli czy ludzką determinację. Ona przychodzi poprzez poddanie się Bogu i zależność od mocy Ducha Świętego. W Ewangelii Jana 8:36 Jezus ogłasza: a jeśli Syn was wyzwoli, prawdziwie wolni będziecie. To obietnica prawdziwej i trwałej wolności, a nie tylko tymczasowej zmiany zachowania. Dla byłej uzależnionej, która została pastorem, uwolnienie nie oznaczało tylko zaprzestania zażywania narkotyków. Oznaczało bycie wolnym od tożsamości uzależnionej, wolnym od wstydu, wolnym od strachu, wolnym od autonienawiści. A ta głębsza wolność przyszła tylko dzięki autentycznemu spotkaniu z miłością Chrystusa. Joyce Meyer podkreśla, że miłość Boga jest najbardziej przemieniającą siłą we wszechświecie. Kiedy naprawdę doświadczamy tej miłości, zmienia ona wszystko. To, jak postrzegamy siebie, jak postrzegamy innych oraz jak stawiamy czoła życiowym wyzwaniom. W 1 Jana 4:18 czytamy: w miłości nie ma strachu. Przeciwnie, doskonała miłość wypędza strach. Dla kogoś, kto przez długi czas był w sidłach uzależnienia, strach jest nieustannym towarzyszem. Strach przed porażką, strach przed odrzuceniem, strach przed bólem, strach przed stawieniem czoła rzeczywistości, bez ucieczki w narkotyki. Ale kiedy miłość Boża przenika te miejsca strachu, dzieje się coś niezwykłego. Strach zaczyna tracić swoją moc. Osoba zaczyna znajdować odwagę, by stawić czoła prawdzie, by szukać pomocy, by podejmować kroki w kierunku uzdrowienia, nawet gdy te kroki są bolesne. To tak, jak zwykła mówić Joyce Meyer. Możesz się bać, ale mimo to możesz zrobić to, co trzeba. To jest istota odwagi. Nie brak strachu, ale determinacja, by iść naprzód pomimo niego. Kobieta, która przeszła od uzależnienia od kokainy do prowadzenia wspólnoty liczącej 500 osób, nie dotarła tam, ponieważ nagle wszystkie jej lęki zniknęły. Dotarła tam, ponieważ nauczyła się ufać Bogu w obliczu swoich lęków. Nauczyła się stawiać krok za krokiem, ufając nie własnej sile, ale sile, która pochodzi od Boga. W 2 Tymoteusza 1:7 Paweł przypomina nam: Albowiem Bóg nie dał nam ducha bojaźni, lecz mocy, miłości i umysłu. Ten werset zapewnia nas, że z Bogiem mamy wszystko, czego potrzebujemy, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu. Ale bądźmy szczerzy, przemiana rzadko przebiega prostą linią. Są wzloty i upadki, postępy i cofnięcia. I to w chwilach cofnięcia wielu z nas się poddaje. Joyce Meyer zawsze zachęca nas, by nigdy nie rezygnować z Boga, ponieważ On nigdy nie rezygnuje z nas. To prawda, którą musimy chwycić obiema rękami, zwłaszcza kiedy zmagamy się z nawrotami lub rozczarowaniami. Historia byłej uzależnionej, która została pastor, na pewno zawierała momenty słabości, chwile, w których wołanie dawnego życia wydawało się nieodparte. Ale to, co ją wspierało w tych momentach, nie była jej własna determinacja, lecz niezachwiana łaska Boga. W 2 Koryntian 12:9 Bóg mówi do Pawła: Moja łaska ci wystarcza, bo moja moc doskonali się w słabości. To jeden z najgłębszych paradoksów wiary chrześcijańskiej, że nasze słabości, kiedy oddane Bogu, mogą stać się sceną, na której Jego siła się manifestuje. Pomyśl o tym. Kto lepiej niż ktoś, kto już tam był, może pomóc osobom uzależnionym? Kto mógłby autentyczniej mówić o odradzającej mocy Boga niż ten, kto doświadczył tej odnowy osobiście? To jest piękno Ewangelii. Bóg nie tylko ratuje nas od naszej przeszłości, ale często wykorzystuje tę samą przeszłość, aby błogosławić i pomagać innym. Jak zwykła powtarzać Joyce Meyer, Bóg nigdy nie marnuje rany. Dla kobiety, która wyszła z uzależnienia i przeszła do służby, jej ciemna przeszłość nie została wymazana. Została odkupiona. Jej blizny stały się świadectwem łaski Boga. Jej historia wstydu przekształciła się w opowieść nadziei dla setek innych ludzi. W Księdze Rodzaju 50:20 Józef mówi do swoich braci, którzy sprzedali go jako niewolnika. Wy zaplanowaliście przeciwko mnie zło, ale Bóg to przeobraził w dobro. To jest boska alchemia, którą Bóg wykonuje w naszych życiach, przekształcając nasze najgorsze doświadczenia w możliwości ujawnienia Jego chwały. Ale bądźmy praktyczni przez chwilę. Jak ta transformacja odbywa się na co dzień? Joyce Meyer zawsze podkreśla znaczenie praktycznych kroków wiary. Rozumie, że choć transformacja jest dziełem Boga, mamy naszą rolę do odegrania. Dla byłej uzależnionej, która stała się pastorą, obejmowało to prawdopodobnie codzienne decyzje, szukanie profesjonalnej pomocy, otaczanie się ludźmi wspierającymi jej zreformowanie, zanurzenie się w Słowie Bożym, ustanawianie nowych, zdrowych nawyków i rutyn oraz odpowiadanie na mentorskie wskazówki zaufanych osób. W Filipian 2, 12, 13 Paweł nas zachęca: zabierzcie się do działania dla zbawienia waszego z bojaźnią i drżeniem, ponieważ to Bóg działa w was, zarówno chcenie, jak i dokonanie według swego upodobania.
Ten werset doskonale oddaje napięcie pomiędzy naszą odpowiedzialnością a suwerennym działaniem Boga w naszej transformacji. Joyce Meyer przypomina nam, że wiara bez uczynków jest martwa. Nie wystarczy wierzyć, że Bóg może nas przemienić. Musimy działać zgodnie z tą wiarą. Musimy stawiać konkretne kroki w kierunku zmiany, nawet jeśli te kroki są małe i trudne. Dla osoby walczącej z nałogiem może to oznaczać pozbycie się kontaktów z dealerami narkotykowymi. Może to oznaczać unikanie pewnych miejsc i ludzi. Może to oznaczać szukanie pomocy, nawet jeśli to przeraża. Może to oznaczać wyznanie prawdy o swojej kondycji, nawet kiedy wstyd każe ukrywać wszystko. W Jakuba 4:8 zachęcamy nas: zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. To obietnica, którą możemy chwycić. Kiedy stawiamy kroki w stronę Boga, nie ma znaczenia, jak małe lub niepewne są te kroki, On przychodzi nam z pomocą. Przemiana, którą widzimy w życiu byłej narkomanki, która stała się pastor, nie miała miejsca w próżni. Miała miejsce w kontekście społeczności. Joyce Meyer zawsze podkreśla znaczenie łączenia się z ludźmi, którzy pomogą ci rosnąć, a nie trzymać cię w niewoli. W Przypowieściach 27:17 czytamy: Jak żelazo ostrzy żelazo, tak człowiek ostrzy swojego bliźniego. To potężna prawda o roli, jaką inni ludzie odgrywają w naszej przemianie. Dla kobiety, która wyszła z ulicy do kazalnicy, z pewnością były kluczowe osoby, które Bóg postawił na jej drodze. Osoby, które dostrzegły w niej nie tylko to, kim była, ale także to, kim mogła stać się w Chrystusie. Osoby, które wyciągnęły pomocną dłoń, gdy upadła. Osoby, które mówiły prawdę w miłości. Osoby, które w praktyczny i namacalny sposób pokazywały bezwarunkową miłość Chrystusa. Joyce Meyer często dzieli się tym, jak konkretni ludzie w jej życiu byli narzędziami Boga w jej uzdrowieniu i wzroście. Przypomina nam, że nikt nie dochodzi do siebie sam. Potrzebujemy siebie nawzajem. To prowadzi nas do ważnego pytania. Kto w twoim życiu pomaga ci się rozwijać? Kto wyzywa cię do stania się tym, kim Bóg cię powołał do bycia? I równie ważne, dla kogo ty jesteś tą osobą? W Hebrajczyków 10, 24, 25 jesteśmy zachęcani. Rozważajmy, jak możemy się wzajemnie pobudzać do miłości i dobrych uczynków. Nie opuszczajmy naszych zebrań, jak niektórzy mają w zwyczaju, lecz zachęcajmy się nawzajem. Przemiana, którą widzimy w życiu byłej uzależnionej, która teraz prowadzi 500 osób, nie jest tylko historią osobistego przezwyciężenia. To opowieść o tym, jak Bóg używa wspólnoty, Kościoła, jako narzędzia uzdrowienia i przywrócenia. I to prowadzi nas do kolejnego kluczowego aspektu przemiany – celu. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że Bóg nigdy nie wyzwala cię tylko po to, abyś był wolny. On wyzwala cię dla celu.
W Efezjan 2:10 Paweł mówi: bo jesteśmy dziełem Boga stworzonego w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg przygotował wcześniej, abyśmy je pełnili. Ten werset przypomina nam, że nasza przemiana ma większy cel niż tylko nasze szczęście czy osobisty komfort. Dla kobiety, która przeszła od uzależnienia do służby, odkrycie swojego celu było kluczowym elementem jej drogi do przemiany. Zrozumiała, że jej historia, nawet te bolesne i wstydliwe części, mogą być użyte przez Boga, aby przynieść nadzieję innym. Joyce Meyer często powtarza: Twoje największe ministerstwo wyjdzie z twojego największego cierpienia. To prawda, którą wielokrotnie widzimy w Biblii i w życiu. Nasze rany, gdy oddane Bogu, mogą stać się źródłem uzdrowienia dla innych. Pomyśl, w jaki sposób historia tej byłej uzależnionej, która teraz prowadzi wspólnotę 500 osób, może mieć wpływ na kogoś, kto obecnie tkwi w cyklu uzależnienia. Gdy ona wstaje i dzieli się swoją podróżą, jej słowa niosą ciężar i autentyczność, której nie można by uzyskać z żadnego innego źródła. W 2 Koryntian 1:3-4 Paweł pisze: Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, który pociesza nas we wszelkich naszych uciskach, abyśmy mogli pocieszać tych, którzy są w jakiejkolwiek niedoli, tą pociechą, którą sami zostaliśmy pocieszeni przez Boga. To jest boski cykl uzdrowienia i celu. Otrzymujemy pocieszenie, aby móc pocieszać innych. Jesteśmy uwalniani, aby móc pomagać w uwolnieniu innych. Jesteśmy przemieniani, aby móc być agentami przemiany w świecie. Joyce Meyer podkreśla, że kiedy odnajdziesz swój cel w Bogu, nawet twoje najgorsze doświadczenia zyskują sens. To nie oznacza, że Bóg spowodował nasze cierpienie, ale że jest zbyt potężny, by je odkupić i wykorzystać dla swojej chwały oraz dla dobra innych. Dla byłej uzależnionej, która stała się pastorą, prowadzenie kongregacji liczącej 500 osób nie jest tylko imponującym osobistym osiągnięciem. To żywe świadectwo przemieniającej mocy Boga i źródło nadziei dla wszystkich, którzy jej słuchają. W Księdze Objawienia 12:11 czytamy: Oni go pokonali przez krew baranka i przez słowo swego świadectwa. Istnieje moc w świadectwie, w szczerym dzieleniu się naszą podróżą z Bogiem. Kiedy opowiadamy naszą historię przemiany, w efekcie ogłaszamy wierność Boga i zapraszamy innych, aby także tego doświadczyli. Joyce Meyer często mówi o tym, jak dzielenie się własną historią o przemocy i uzdrowieniu było kluczową częścią nie tylko jej posługi dla innych, ale także jej własnej, ciągłej drogi ku uzdrowieniu. Rozumie, że twoje świadectwo nie jest tylko dla ciebie. To dar, którym Bóg chce, abyś podzielił się ze światem. Ale bądźmy realistami przez chwilę. Przemiana nie oznacza doskonałości. Joyce Meyer zawsze podkreśla, że bycie w procesie z Bogiem różni się od stagnacji. Przypomina nam, że wszyscy jesteśmy dziełami w toku.
Dla kobiety, która wyszła z nałogu, aby prowadzić Kościół, z pewnością wciąż są dni walki. Wciąż pojawiają się pokusy. Wciąż są momenty słabości. Ale różnica polega na tym, że teraz stawia czoła tym wyzwaniom nie sama, lecz z Bogiem i ze wspólnotą, którą On postawił wokół niej. W liście do Filipian 3, 12, 14 Paweł wyznaje: Nie, żebym już to wszystko osiągnął lub był doskonały, ale wciąż dążę do celu. Zapominam o tym, co za mną i podążam ku temu, co przede mną. Dążę do celu. To serce kogoś, kto rozumie przemianę jako podróż, a nie cel. To serce kogoś, kto jest zaangażowany w proces, nawet gdy jest on trudny i bolesny. Joyce Meyer zachęca nas, aby świętować postępy, a nie doskonałość. Rozumie, że każdy mały krok w stronę Boga to zwycięstwo, które zasługuje na uznanie i celebrację. Dla byłej uzależnionej, która teraz prowadzi 500 osób, każdy czysty dzień to zwycięstwo. Każde życie dotknięte przez jej posługę to zwycięstwo. Każdy moment, w którym wybiera zaufanie Bogu zamiast powrotu do starych wzorców, to zwycięstwo. W pierwszego liście do Koryntian 15:57 Paweł wykrzykuje: Ale dzięki Bogu, który daje nam zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. To wyznanie wdzięczności za zwycięski moc Boga w naszym życiu. Przemiana, którą widzimy w życiu tej kobiety, od nałogu kokainowego do prowadzenia wspólnoty, nie jest tylko jej osobistym zwycięstwem. To zwycięstwo Boga w niej i przez nią. To świadectwo tego, co jest możliwe, gdy pozwalamy, by moc Boga działała w naszym życiu. Joyce Meyer często dzieli się: jeśli Bóg może to zrobić dla mnie, może to zrobić dla każdego. To wyznanie wiary w zdolność Boga do przemiany każdego życia, niezależnie od tego, jak bardzo jest złamane lub rozpaczliwe. Patrzysz dzisiaj na swoje życie i zastanawiasz się, czy przemiana jest naprawdę możliwa dla ciebie? Czy patrzysz na bliską osobę uwięzioną w nałogu i czujesz się beznadziejnie? Pozwól, że przypomnę ci, co zawsze podkreśla Joyce Meyer. Bóg specjalizuje się w nowych początkach. Niezależnie od tego, gdzie jesteś dzisiaj, niezależnie od tego, jak głęboko zapadłeś w problem, niezależnie od tego, ile razy próbowałeś i poniósł porażkę, Bóg wciąż działa w dziedzinie przemiany. W Lamentacjach 3, 22, 23 czytamy: Dzięki wielkiej miłości Pana nie zostaliśmy zgładzeni, bo Jego miłosierdzie nie ustaje, odnawia się co poranek. Wielka jest Twoja wierność. To przypomnienie, że każdy nowy dzień to szansa na doświadczenie odnawiającego miłosierdzia Bożego. Każde rano to okazja, aby zacząć od nowa, aby zrobić krok w stronę osoby, którą Bóg nas wezwał, byśmy byli. Historia byłej uzależnionej, która została pastorem, nie jest wyjątkowa. Na całym świecie Bóg dokonuje podobnych przemian, wyciągając ludzi z głębi rozpaczy i wznosząc ich na wysokości, których nigdy nie wyobrażali sobie, że są możliwe.
Joyce Meyer przypomina nam, że Twoja historia wciąż jest pisana. Rozdział, w którym się teraz znajdujesz, nie jest końcem historii. Bóg wciąż działa, wciąż się porusza, wciąż dokonuje przemiany. W Jeremiasza 29:11 Bóg obiecuje: Bo ja znam plany, które mam dla was, mówi Pan, plany na dobro, a nie na zgubę, plany, by dać wam nadzieję i przyszłość. Ta obietnica jest dla ciebie dzisiaj. Niezależnie od tego, jaka była twoja przeszłość, Bóg ma dla ciebie przyszłość. Przyszłość pełną nadziei. Przyszłość pełną celu. Przyszłość ciągłej przemiany na obraz Chrystusa. Jak często mówi Joyce Meyer, najlepsze dopiero przed nami. To nie jest tylko chwytliwe hasło. To prawda oparta na obietnicach Boga i Jego niezmiennym charakterze. Więc co zamierzasz z tym zrobić? Jak zamierzasz odpowiedzieć na tę wiadomość nadziei i możliwości? Jeśli dziś zmagasz się z uzależnieniem, pamiętaj, że nie jesteś sam i że transformacja jest możliwa. Zrób pierwszy krok. Szukaj pomocy. Połącz się ze społecznością wiary. Powierz swoją walkę Bogu w szczerej i wrażliwej modlitwie. Jeśli znasz kogoś, kto utknął w uzależnieniu, nie rezygnuj z niego. Wciąż wyciągaj pomocną dłoń. Wciąż się módl. Wciąż wierz, że Bóg może uczynić niemożliwe w jego życiu. A jeśli sam doświadczyłeś transformacji w swoim życiu, zapytaj Boga, jak chce wykorzystać twoją historię, aby wpłynąć na innych. Tak jak była uzależniona, która teraz pasterzuje 500 osób, twoja historia transformacji może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje usłyszeć dzisiaj. Joyce Meyer zawsze przypomina nam, że Bóg nigdy nie marnuje rany. Twoje zmagania, twoje bóle, twoje bitwy, nic z tego nie jest daremne, kiedy oddane jest w ręce Boga. W liście do Rzymian 8:28 Paweł zapewnia nas. Wiemy, że Bóg działa w wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują, tych, którzy zostali powołani według Jego zamiaru. To jest obietnica, którą możemy zabrać ze sobą dzisiaj. Że Bóg działa w każdej sytuacji, nawet w najbardziej bolesnych i trudnych okolicznościach, dla naszego dobra i dla Jego chwały. Jeśli dotarłeś do tego miejsca dzisiaj, chcę, abyś wiedział, że ta wiadomość była szczególnie dla ciebie. Jeśli coś poruszyło twoje serce, zostaw komentarz mówiący: zostałem przemieniony. To pomoże mi wiedzieć, że wiadomość dociera do tych, którzy jej potrzebują. Jeśli ten materiał cię błogosławił, rozważ kliknięcie „Lubię to” i subskrypcję kanału. Każda subskrypcja pomaga nam przekazywać te wiadomości nadziei i transformacji większej liczbie osób, które ich potrzebują.
A zanim odejdziemy, jest film tutaj obok o tym, jak znaleźć sens w bólu, który doskonale uzupełnia to, co dziś omawialiśmy. Kliknij w niego i kontynuuj tę podróż transformacji razem ze mną. Pamiętaj zawsze, z Bogiem nie ma przypadków straconych. Nie ma żyć, które są poza zasięgiem Jego transformującej łaski. Jak zawsze mówi Joyce Meyer, gdzie kończy się życie, zaczyna się Bóg. Niech ta prawda daje Ci nadzieję dzisiaj i każdego dnia. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom, tak jak Tobie i mnie. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z całego serca za to, że jesteś częścią naszej społeczności. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje duchowe poszukiwania i wzrost w wierze. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.